Cześć, cześć wszystkim.
Hej!
Dzisiaj jesteśmy pod y, teatrem w Katowicach, y, ponieważ świętujemy dzisiaj siedemdziesiąt...
siedemdziesięciopięciolecie...
Tak, naszej szkoły.
Y, czego? Nie wiem.
<laughs> siedemdziesięciopięciolecie naszej szkoły. I teraz czas na to, żeby poszukać jakichś ludzi, którzy coś tutaj śmiesznego nam przygotowali.
No to idziemy poszukiwać.
Tak, y, gdzie są gazetowi?
Gdzie?
Lila, dobra, chodź.
Aha.
Chodź.
Dobra.
Eee, dobra.
Trzeba ich gdzieś znaleźć, bo znajdujemy się w niezłym tłumie.
Tak. Kurwa.
Ewidentnie.
Gdzie są ci, co gazety rozdają?
Mogą być gdzieś przed wejściem.
Tak, dobra. Chodź mi po tej stronie.
Jasne.
Po drugiej stronie mi chodź. Po drugiej stronie mi chodź!
Dobra, Jezus, nie przyszło mnie.
Dobra. Okej, ale nie tutaj. Gdzieś mogą być.
Ty, bo to-
Idziemy znaleźć gazetowych, ponieważ
Hmm. <laughs> Gdzie nam z, y, uciekli, trzeba było ich znaleźć.
tak, trzeba ich znaleźć i już ich namierzyliśmy.
Hmm.
Cześć, szybki vlog z wami. E, siemano, co robicie? Rozdajecie gazety, ale co to jest?
Co to jest dokładnie?
Co wy, co wy tu robicie?
E, Rozdajemy gazety najlepszego technikum w Chorzowie. E, na siedemdziesięciopięciolecie istnienia, albo tam jubileusz, jubile, jubileusza.
<laughs>
<laughs>
E,
Może zejdźmy, może, bo jesteśmy blisko torów, co?
Tak, tak, zejdźmy.
Żeby nas nic nie potrąciło.
zaprojektowany przez naszą koleżankę z klasy Hanie. Bardzo piękny projekt. E, rozdajemy ludziom, żeby rozgłos był jak największy, żeby po prostu ludzie z Katowic nawet doszli do naszego pięknego Chorzowa, którego bardzo kochamy. I razem z Groszkiem właśnie się przebraliśmy jak Sigmy z lat, z lat siedemdziesiątych i lecimy dalej.
No, tu świetne stroje. A wiecie może, gdzie jest koleżanka, która to zrobiła? Która zaprojektowała tą gazetę?
E, koleżanka jest taka całkiem bardzo wysoka, metr osiemdziesiąt z kucykiem.
Tam będzie, tam będzie stać taka wysoka.
E, można trochę tam podprowadzić.
Super, dzięki.
Dobrze, to super. Idziemy namierzyć koleżankę, która zaprojektowała gazetę, ponieważ projekt jest świetny.
O. O.
Idziemy to?
No tam muszę.
Jest ta najwyższa.
Okay.
Cześć, y, chcę z tobą porozmawiać do vloga o szkole. E, jaki był w ogóle pomysł na tą gazetę? Jak na to wpadłaś? Jak do tego doszłaś w ogóle?
Prawdę mówiąc, miałam w planach zrobić coś takiego właśnie w stylu lat pięćdziesiątych, bo w tamtych też czasach powstała nasza szkoła i tak powstał pomysł.
Okej, dobra. Dzięki wielkie, naprawdę.
Okej, dzięki.
Dobra. Dzień dobry. Właśnie zaatakowaliśmy pana Hajkowskiego i mam do pana pytanie. Co pan sądzi o dzisiejszym wyjściu do teatru?
To znaczy ono się dopiero rozpoczyna.
No tak, ale,
Zapytajcie mnie po spektaklu.
ale jakie są pana wrażenia na ten temat?
No jak na razie jest znakomicie. Dyscyplina naszej młodzieży jest absolutnie wzorowa. Szczerze powiedziawszy, pracowaliśmy nad tym wiele, wiele lat, także przed waszym pojawieniem się w szkole, więc są jakieś prognozy świadczące o tym, że będzie dobrze, a nawet znakomicie. No, bardzo czy z niepokojem, bo nie znam tej sztuki, czekam na ciąg dalszy. Dziękuję uprzejmie.
Dobrze, dziękujemy bardzo.
Dziękujemy bardzo.
E, złapaliśmy panią dyrektor naszej szkoły i mam do pani pytanie. Jak, skąd w ogóle wziął się pomysł tego wyjścia do teatru?
No, tak się składa, że w tym roku obchodzimy siedemdziesięciopięciolecie utworzenia naszej szkoły i w ten sposób postanowiliśmy uczcić obchody tego wydarzenia, a dzisiaj stoimy pod teatrem Korfanty Rebelia, patronat, patron naszej szkoły. Jak inaczej i jak lepiej uczcić tak naprawdę siedemdziesięciopięcioletnią historię naszej szkoły, dodatkowo z takim patronem, który tak naprawdę ważny jest nie tylko dla nas, ale dla właściwie całego Śląska.
Hmm? Że, a jak się pani zapatruje na ten, na w ogóle ten występ? Jak pani sądzi, będzie fajny, czy będzie taki bardziej...
Jestem przekonana, że będzie świetny, ponieważ czytałam recenzję i myślę, że Wam, młodzieży, szczególnie akurat na pewno się spodoba taka odsłona. Zresztą rebelia, samo słowo, <laughs> powinno też mówić już o tym, co może się wydarzyć. Mam nadzieję, że Wam się spodoba. Jestem przekonana.
Dobrze, dziękujemy bardzo. Tutaj można zobaczyć wszystkich y, uczniów wchodzących już do środka teatru. Y, jak widać, y, jest ich dość sporo, więc to bardzo dobrze. Dobra, łapiemy panią dyrektor i panią wicedyrektor. Dzień dobry.
Dzień dobry, dzień dobry.
My łapiemy panię do vloga.
Dzień dobry.
Dzień dobry. E, tutaj, e, mam pytanie odnośnie dzisiejszego wyjścia do teatru.
Dzień dobry.
Jak panie się na to w ogóle zapatrują? Co panie o tym sądzą? Skąd ten plan w ogóle na wyjście?
Słuchajcie, siedemdziesiąt pięć lat temu powstawała nasza szkoła. Dlatego dzisiaj w taki trochę nietypowy sposób chcemy
<laughs> Kamera źle.
celebrować tę rocznicę. Mam nadzieję, że Wam się będzie podobało i następnych siedemdziesięciu pięciu lat. Dziękuję.
Dobrze, dziękujemy. Czy chce pani?
Miłego, miłego dnia.
Dziękujemy bardzo. Dobra, jesteśmy przed wejściem i teraz, uwaga, będziemy wchodzić.
Dobrze, weszliśmy. Teatr od środka wygląda po prostu pięknie.
Ale bilet mój oddaj. Dziękuję.
Yy, Dzień dobry. Jesteśmy już w środku, mamy tutaj bilet skasowany. Tak. Za mną jest szatnia, co też zresztą jest szatnia. E, no, teatr jest po prostu prześliczny od środka. E, ja nawet szczerze nie wiem, co mam o nim powiedzieć, bo wszystko jest tak pięknie. Za chwilę będziemy wchodzić na salę, tylko oddam rzeczy do szatni. Więc teraz wchodzimy. I sala jest pełna, jak widać zresztą, jest pełno naszych uczniów, pełno wszystkich, więc seans zapowiada się naprawdę świetnie. Mam nadzieję, że będzie świetny. Zdamy relację po seansie. Cześć, jesteśmy już po spektaklu. Jak widać, jeszcze niektóre osoby są tam w tle.
Hej.
I muszę powiedzieć, naprawdę było świetnie, było cudownie, było naprawdę bardzo fajnie.
Mhm.
W niektórych momentach śmiesznie, ciekawie bardzo. E,
Był to bardzo ciekawe e, połączenie historii z rozrywką, z muzyką rockową. Naprawdę bardzo, bardzo niezapomniane przeżycie i mam nadzieję, że w przyszłości na pewno będziemy mieli więcej możliwości, aby się e, spotkać z większą taką e, rozrywką.
tak.
<laughs>
Tak. E, naprawdę to był bardzo ciekawy spektakl. Mam wrażenie, że w zasadzie większości się podobało. Na końcu były nawet oklaski e, na stojąco, więc no
To mówi samo za siebie.
tak, to mówi samo za siebie. Także dzięki za dzisiejszy vlog, było naprawdę świetnie. Dziękujemy i naprawdę pole, tak, polecamy Wam bardzo spektakl e, Korfanty Rebelia.
Dzięki, do zobaczenia, do usłyszenia, pa!